Za chwilę zaczynały się moje zajęcia pływackie, więc założyłem strój kąpielowy i zmierzałem w kierunku wyjścia. Poprzedniego dnia wraz z bratem zbudowaliśmy fort z poduszek. Wszedłem do niego i zakryłem wejście kocem. Z fortu wystawała mi tylko noga. Nagle w moim kierunku zaczęła zmierzać czarna skarpetka. Była tak bardzo zimna, że przeszły mnie dreszcze. Zacząłem głośno wołać mamę i brata, ale nikt nie odpowiadał. Podbiegłem do okna i zacząłem się rozglądać. Nagle zauważyłem mojego kota siedzącego na dachu i wpatrującego się we mnie. Wtedy usłyszałem dźwięk prysznica z górnego piętra. Pobiegłem na górę i zobaczyłem swojego brata kręcącego się na fotelu. Spytałem go, czy był przed chwilą na dole, ale nie odpowiedział. Powiedziałem mamie, co się stało, jednak ona mi nie uwierzyła. Powiedziała, że prawdopodobnie coś mi się przewidziało. Ja jednak wiedziałem, że to, co mi się przydarzyło, było prawdą, a przerażające spojrzenie kota głęboko utkwiło w mojej pamięci.